Ja chciałam tylko serdecznie powitać i podziękować za przybycie pana prezydenta Pawła Rawieja, pana dyrektora Pawła Tędzińskiego, wszystkich państwa gości i chciałam oddać głos panie prezydencie.
Skoro ja muszę pierwszy, chociaż tak naprawdę to wolałbym, żeby Państwo mówili pierwsi, to, to, to skoro ja to zacznę oczywiście. Jest mi bardzo miło, że jestem dzisiaj tutaj. Przed chwilą debiutowałem jeszcze dźwięki harmonii tutaj za ścianą. Osoby, które są pensjonariuszami Dziennego Domu Opieki Medycznej tutaj w Wawrze, korzystają z dobrodziejstw tego domu, to znaczy z rehabilitacji, z możliwości wspólnych zajęć, z możliwości bycia ze sobą. To jest taka szczególna, wyjątkowa placówka, którą kilka miesięcy temu otworzyliśmy, ale tak naprawdę powód, dla którego się spotykamy, jest zupełnie inny. To jest pewien problem, który zidentyfikowaliśmy wspólnie z Okręgową Izbą Lekarską w Warszawie. Problem, który staje się niestety w naszym rozwiniętym, cywilizowanym świecie coraz bardziej powszechny, mianowicie taki, że na święta, na okres Nowego Roku mamy coraz więcej rodzin, które oddają swoich bliskich, swoich seniorów, osoby niepełnosprawne, którymi się na co dzień opiekują, do szpitali. Widać to w statystykach przyjęć do szpitali w grudniu, mimo że tych wskazań medycznych nie ma, to jednak sporo rodzin chce spędzić te święta w taki sposób, aby nie zajmować się, nie opiekować się seniorami, osobami niepełnosprawnymi, których mają na co dzień. To jest niepokojące, dlatego że to, co możemy, to, co powinniśmy w okresie świątecznym dać z siebie i swoim bliskim, to jest właśnie wolny, to jest właśnie bycie razem, to jest serce, to jest bycie przez ten magiczny, cudowny okres świąteczny wspólnie. I oczywiście rozumiejąc to, że wiele z tych rodzin na co dzień opiekuje się swoimi bliskimi i może mieć taką pokusę, staramy się zwrócić uwagę opinii społecznej, opinii publicznej na to, żeby po pierwsze jednak przez święta być razem, a po drugie, że my, każdy z nas, możemy poprzez taką sąsiedzko, sąsiedzkie wsparcie w jakiś sposób też, w jakiś sposób pomóc też osobom zajmującym się niepełnosprawnymi seniorami w tym byciu razem właśnie, bo jeżeli pomożemy im zrobić zakupy na przykład, jeżeli zwrócimy uwagę na to, jakie są ich potrzeby, to być może do takich sytuacji będzie dochodziło w mniejszym stopniu. Myślę, że Państwo jako, jako lekarze powiecie więcej o tych no, rozdzierających w sumie serce historiach osób starszych, które spotykamy w okresie świątecznym w szpitalach. I myślę, że warto ten apel skierować nie tylko do mieszkańców Warszawy, nie tylko do mieszkańców Mazowsza, ale w ogóle, żebyśmy starali się być w te święta ze sobą razem. My jako miasto staramy się w takich miejscach jak ten Dzienny Dom Opieki Medycznej zapewniać dzienną pomoc dla seniorów, dla osób właśnie z niepełnosprawnościami. Myślimy też o łóżkach wytchnieniowych. Staramy się robić dużo, żeby rodziny, które z takimi osobami są, mogły opiekować się nimi, a zarazem odetchnąć trochę od tego. Okres świąteczny rzeczywiście jest taki, że warto tutaj postawić na to bycie razem, stąd hasło Wspólne Święta, tej wspólnej kampanii, w którą jako miasto stołeczne Warszawa się włączyliśmy. Ale nasza rola jest w tym tak naprawdę bardzo maleńka, więc wolałbym, żeby to Państwo powiedzieli o tym, skąd pomysł tej akcji, skąd w ogóle ten projekt, skąd taka determinacja, żebyśmy razem wspólnie to zrobili.
Wracając do początków akcji, to już jest trzecia odsłona tej kampanii. Kampania dotyczy problemu pozostawiania osób starszych w szpitalu bez wskazań medycznych. Rozmawiając w gronie młodych lekarzy na temat problemów, które dotykały nas i cały czas nas dotykają, na pierwsze miejsce wyniknął właśnie ten problem. Postanowiliśmy coś zmienić, coś zrobić, zacząć o tym rozmawiać, aby ten temat tabu, przy którym tak naprawdę każdy z nas, czy wśród członków naszych rodzin, czy będąc pacjentem, czy też będąc lekarzem, który <clears throat> bierze udział bezpośredni w leczeniu takich pacjentów, mamy z tym do czynienia. Cieszy nas to, że kampania z edycji na edycję na, nabiera na sile, wsparcie miasta i sam fakt, że jesteśmy w tym miejscu, w tym widzimy, jak, jak pracuje się w dziennym domu opieki medycznej, widzimy, jak takie miejsca zmieniają to podejście i jaki wpływ mają na ten problem. No ten, ten fakt jest dla nas niezmiernie ważny. Chcielibyśmy, aby poprzez jak największe, największą dyskusję na ten, na ten temat polityka senioralna w Polsce zmieniała się. Z naszej strony no, nasze życzenie jest takie, aby takich domów opieki, opieki wytchnieniowych, zakładów opieki leczniczej było jak najwięcej, aby nie dopuszczać do sytuacji, w której seniorzy są pozostawiani w szpitalu.
Tak, jeżeli chodzi o skalę, bo zawsze Państwo pytają o to, o to jak, ta, jak z naszego punktu widzenia wygląda, to czy, jak często spotykamy, no to trzeba powiedzieć, oczywiście twardych danych nie ma, bo jest to bardzo ciężko jakoś wszystko policzyć, natomiast każdy lekarz, nawet najmłodszy, to udowodnili nam tegoroczni stażyści, czyli najmłodsi lekarze, spotkał się już z taką praktyką, że w, oko, w okolicach świąt, czy to Wielkiej Nocy, czy Bożego Narodzenia jest nasilona ilość przyjęć starszych osób, z reguły właśnie bez wskazań, lekko odwodnionych, z odstawionymi lekami, więc my absolutnie chcemy powiedzieć, ta akcja jest też dla rodzin, dla rodzin i dla pacjentów. Chcemy pokazać, że jest alternatywa, można chociażby do takiego domu dziennej opieki, taka, taka opieka wytchnieniowa, to się oczywiście wszystko rozwija, dopiero to jest początek, zdajemy sobie sprawę, że jest tego jeszcze za mało, natomiast jest jakiś kierunek i, i staramy się tym podążać, dlatego też chcemy to, że tak powiem, pokazać. Chcemy też pokazać Państwu tych pacjentów, którzy tutaj są. My już żeśmy z nimi rozmawiali. Mogę zapewnić, że są naprawdę zadowoleni, ale oczywiście Państwo sami z, z, z nimi porozmawiają. Tutaj jeszcze pani doktor, tutaj jako kierownik, proszę bardzo powiedzieć parę słów o, o tym domu.
Y, Wiecie Państwo, początki były trudne. Nie mogliśmy znaleźć chętnych pacjentów, którzy zechcą przyjść do nas, żebyśmy się nimi opiekowali. Może lepiej niż w przychodni, no, troszkę gorzej niż w szpitalu, bo to jest tylko dzienna opieka. Ale okazało się po kilku miesiącach, że pacjentów mamy. Po pierwszym pacjencie, który przyjechał do nas na wózku i wstał z tego wózka, okazało się, że pacjentów jest jeszcze więcej. W tej chwili mamy dwadzieścia pięć osób, które, którymi się dzień w dzień opiekujemy. Ja pozwolę sobie jeszcze tylko nawiązać do tej Państwa bardzo pięknej akcji. Ja myślę, że nowy dom, który będziemy otwierać w lutym, bardzo się wpisze w tę kampanię, bo to będzie dzienny dom pomocy. I my tam nie będzie lekarzy, ale będą pielęgniarki i opiekunowie. Ponieważ oprócz pacjentów, którzy przyjdą do nas dziennie, będziemy mieli pacjentów, którymi się będziemy opiekować w domach, to y, absolutnie w święta też będziemy się nimi opiekować, więc jeśli będzie okazja, czy będzie potrzeba, że jakiś pacjent będzie wymagał opieki w sobotę, w niedzielę, w święta, to my bardzo chętnie. Także wszyscy generalnie pacjenci <laughs> i my jesteśmy szczęśliwi, że ten dom powstał. No, trzeba było długo czekać, bo dwukrotnie nie dostaliśmy środków unijnych, ale dobrze się skończyło.
Jeszcze tytułem uzupełnienia, w ramach współpracy z miastem od szesnastego grudnia na ekranach w środkach komunikacji miejskiej, warszawskiej komunikacji miejskiej wyświetlane też będą plakaty promujące kampanię społeczną Wspólne Święta. Teraz, jeżeli mają Państwo pytania, za chwilę tutaj jeszcze doktor Matuszewski uzupełni, jeżeli mają Państwo pytania, to to będzie ten moment. Następnie przejdziemy do sal, w których przebywają podopieczni tego domu i tutaj będziemy mogli wrócić, jeżeli macie Państwo potrzebę nagrania indywidualnych wypowiedzi. I jeszcze przekazuję głos doktorowi Matuszewskiemu.
Tak, ja jeszcze chciałbym dodać kilka słów, bo pani dyrektor bardzo skromnie przedstawiła ten temat. W ubiegłym tygodniu razem z panem kierownikiem, doktorem Silnickim, mieliśmy okazję porozmawiać na ten, na ten temat, jak wygląda ta praca, praca pensjonariuszy w tym domu opieki. Naprawdę, proszę Państwa, to są wspaniałe historie. To są realne efekty. Pacjenci po tym pobycie nie dość, że mają tutaj wsparcie psychologiczne, wsparcie rehabilitacyjne, mają też możliwość kontaktu z osobami, seniorami, czyli ich rówieśnikami, i te efekty po takim wyjściu są niesamowite. Pacjenci nie dość, że podbudowują się emocjonalnie, to wpływ na ich zdrowie jest po prostu bezcenny. Tak? To po prostu w porównaniu do pacjentów, którzy nie mają możliwości pobytu w takim domu po ciężkich chorobach, no to jest olbrzymia różnica, tak? Także to jest na wagę złota i, i mam nadzieję, że jak najbardziej będzie to promowane, że takie miejsca są bardzo potrzebne.
Ale to jest też, proszę Państwa, kwestia kontaktu, właśnie bycia ze sobą. To, że te osoby tutaj mogą być ze sobą, są w interakcji, mogą budować znajomości, przyjaźnie. Z tego, co słyszałem, to one nawet bardzo głębokie się stają tutaj.
To jest fantastyczna rzecz i myślę, że też tutaj doświadczenia miasta w zakresie prowadzenia domu dla powstańców Warszawy dużo pokazują pozytywnego, bo przez rok ten dom prowadzimy. Zaczynało się od kilku osób, dzisiaj jest już pięćdziesiąt sześćdziesiąt powstańców codziennie w nim. Mają tam różne zajęcia, mają też rehabilitację, więc tworzy nam się tutaj bardzo taki ciekawy model opieki nad osobami starszymi, nad seniorami, osobami z niepełnosprawnościami, w którym kluczowe rzeczywiście staje się zapewnienie tej możliwości wytchnieniowej. To jest jakieś wyzwanie dla Warszawy na najbliższe miesiące i lata, bo chcielibyśmy, żeby rodziny, które na co dzień się opiekują właśnie osobami starszymi z niepełnosprawnościami, miały możliwość takiego ułożenia sobie tej opieki, żeby nie istniała ta pokusa, żeby przez święta dla własnego spokoju, dla spokoju swojej rodziny decydować się na oddanie takiej osoby do szpitala, z czym, tak jak Państwo mówili, spotykają się w, w okresie właśnie grudnia i okresie przedświątecznym. Więc jeżeli rozbudujemy tutaj ten okres opieki wytchnieniowej, rozbudujemy tego rodzaju placówki, to tych pokus y, y, będzie mniej tego tabu, o którym tutaj mówimy, bo rzeczywiście to jest trochę taki temat tabu, wstydliwy pewnie dla tych rodzin bardzo mocno też, wstydliwy pewnie dla was też jako, jako miasta i społeczeństwa całego, y, będzie po prostu mniej.
Czy mają Państwo pytania?
Ile jest takich domów opieki dziennej w Warszawie, na terenie Warszawy, czy w ogóle województwa mazowieckiego?
Jeśli chodzi o medyczną, taką jak tutaj, bo tutaj mamy profil medyczny, więc jest lekarz, jest opieka pielęgniarska, są zajęcia rehabilitacyjne, to, to są dwa. Także to jest rzeczywiście nowatorska formuła, ale trzeba też podkreślić, że w Warszawie mamy bardzo dużo form opieki nad osobami starszymi. Mamy Centrum Aktywności Międzypokoleniowej na Nowolipiu. Tam mamy osoby, powiedzmy, w mniejszym stopniu wymagające tej opieki medycznej, tej opieki pielęgniarskiej. Mamy, mamy też łóżka wytchnieniowe w naszym Stołecznym Centrum Opieki Lecz- Leczniczej. Mamy sporo rozwiązań, które właśnie powodują, że seniorzy w różnym stanie zdrowia mogą z tego skorzystać. Zresztą też muszę Państwu powiedzieć, że nawet biblioteki jako takie miejsce spotkań dzielnicowych, aktywność, czyli miejskie, miejsce aktywności lokalnej w dzielnicach, też taką funkcję spełniają. Wszystko oczywiście zależy do tego, do którego momentu, bo jak już mamy osobę bardzo mocno zaawansowaną w chorobie wiekową, która nie może opuszczać domu, która właściwie musi być pod opieką rodziny, to tutaj są wymagane szczegółowe formy opieki, czyli taka opieka asystencka. Ponad siedem tysięcy osób w tej chwili w Warszawie mamy takich, gdzie asystenci się nimi opiekują właśnie w domach. No i mamy sporą też liczbę osób z niepełnosprawnościami w różnym wieku, które też właściwie też, ten, te, też ta kwestia, o której mówimy tutaj, ich dotyczy.